Cześć, tu znowu ja, Świstak, i dzisiaj, jak już zauważyliście, po tytule odcinka narysowałem Kalucha. A narysowałem go dlatego, ponieważ jedna osoba z was, tak jak już widzicie na ekranie, napisała, żebym go narysował. Więc jeżeli chcecie się pojawić tak jak ta osoba na ekranie, no to napiszcie w komentarzach, kogo narysować w kolejnym odcinku, a ja wam przypnę serduszko i wasz komentarz pojawi się w kolejnym odcinku. A przechodząc już do odcinka, to nie miałem jakiegoś dużego problemu z wymyśleniem postaci i tak dalej, bo z tego co wiem, no to Kaluch nagrywa tylko GTA, a GTA, jak wszyscy wiemy, kojarzy się głównie z bronią i strzelaniem, więc po prostu narysuję Kalucha jako taką postać, która ma strasznie dużo broni, po prostu tak aż nadto. I myślę, że mi się to udało. Dałem mu też taki typowy dla niego ubiór, czyli żółta bluza i czarne spodnie. I chciałem jeszcze dać jego logo, czyli TK Team Kaluch, ale po pierwsze prawa autorskie, a po drugie w miejscu, gdzie one powinno być, jest ten pas i to nie wyglądałoby jakoś super, więc z tego zrezygnowałem. Całości nie robiłem jakoś strasznie długo. Wiem, że na pewno zrobiłem to krócej niż rysowanie prozury, ale też to nie jest najkrótsze z wszystkich prac. I myślę, że wyszła naprawdę spoko. Nie wiem, ocencie w komentarzach. I co, to w sumie tyle, co mogę na ten temat powiedzieć. Mi się to naprawdę podoba, w sensie jest dobra. Na moje jest bardzo dobra. I co? To w sumie tyle. Widzimy się jak zwykle na koniec. Jeżeli chcecie, no to przewidźcie do dokładnie 6 minuty. A w sumie to jeszcze mogę coś powiedzieć na ten temat, bo mam taki problem, może ktoś wie, jak go naprawić. A więc na komputerze wyświetlają mi się inne odcienie kolorów niż na telefonie i nie mam pojęcia, z czym tu jest problem, bo jak na komputerze rysuję, to na przykład kolor twarzy wygląda dobrze, a jak na telefonie później sprawdzam, to jest bardzo różowy. I nie wiem dlaczego to tak jest, tak samo było z prozurę, na telefonie mi się bardziej żółta ta twarz wyświetlała i nie wiem, może ktoś miał ten sam problem i wie, jak z tym sobie poradzić. No więc to w sumie tyle. Jeszcze wiem, że jak patrzeć na kolory, to twarz nie wyszła mi jakoś super, ale wydaje mi się, że włosy mi wyszły strasznie dobrze i w porównaniu do poprzednich to te są naprawdę dobre. Więc no tak, widzimy się pod koniec.
No i jesteśmy już na końcu odcinka. Tak jak już mówiłem, mi się praca naprawdę bardzo podoba. I co? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji i napiszcie, kogo mam narysować w kolejnym odcinku. I co? Wbijcie też do Kalucha, gdzieś na pewno wam się tu wyświetla. I cześć!